Siemanko, ja jestem Kuba, a dzisiaj nagrywam z ekipą, będziemy grali w Amongach, e, Hide and, and Seek. Dobra, i możemy, możemy już zaczynać.
No.
Dobra, to ja siedzę cicho.
Przywitałem się. Ej, już możesz gadać, X D. Ja już się przywitałem.
To się nagrywa?
Ja to jest...
Ja zawsze się wyciszam.
Ja jestem. Ja jestem.
Kto jest?
Ja idę do góry.
To, to ten ktoś idzie do góry. Dobra.
No to ja jestem.
Natalia jest.
Natalia, it's me, Mario.
O Boże, tak, pamiętam.
Me, Luigi. It's me, Luigi.
Jak chcecie, jak chcecie więcej takich jak chcecie więcej takich odcinków z Amonga, to
Dobra, was na szybę Dobra, szuk.
Cześć.
dajcie lajka i suba, to będzie git.
Mogę ci zjeść? To się nagrywa i D D D D.
<laughs> Kuba, gdybyś tam widział, to byś się posikał. Ja obok, ja obok zielonego tak przyszedłem. Cześć.
Ja takie, mogę ci zjeść?
I tak sobie poszedłem dalej.
Cześć, jestem twoim starym. Hehe. Ej, Natalia, bo tu się nagrywa, ale jak nawet się nagrywa, to można normalnie ze sobą rozmawiać. Jak youtuberzy nagrywają, to się nie przejmują e, nagrywaniem.
Sorry, babciu. Nie wiecie w nocy.
Ja...
Aha.
Aha! Em,
Dwa ciała obok siebie.
zdradził, zdradziłeś się.
Serio?
Ej, Kuba, chodź, chodź. Powiem ci coś na ucho.
No dawaj.
Najebiecie w nocy.
<laughs> Ja pierd...
Ale to
Biedna, dziew biedna dziewczyna musi gadać z nami.
To się wytnie, nie? To się wytnie.
Na pewno ścigacie regulamin.
Zasady znają, więc jest git.
Ale regulamin.
Jaki... E, dobra, dobra, regulamin to re...
To się nagrywa?
Kryj mnie, Kuba.
Em, chodzi, bo ty też em, jedną rzecz łamałeś, Karol.
Ale nie chodzi o to.
Em, to mi na pewno napisz.
Sorry, mój brat. To się wytnie, okej.
I do...
Kurde.
Cześć i do widzenia.
O, wygrana!
Zerwałam.
Aha.
To się nagrywa?
Tak.
Ok.
Czemu nie ma...
Siemanko X D.
Paweł to się kameruje!
To się kameruje, babciu. Babciu, to się kameruje.
Biedna babcia. Ej, mi się wydaje, czy tylko mnie wywaliło?
No, chyba Kubę wywaliło.
Chyba tylko ciebie. To dołączaj, Kuba.
Ej, dobrze, że to nie jest live, bo ja po prostu kod pokazuję, jaki jest. X D.
Dobra, startujemy.
Czekaj! Czekaj, daj się się ubrać. Dobra, możecie startować.
O, jak coś, to ja o siedemnastej idę grać e, w, z Karolem.
To, to.
O, i ludzie.
Dobra, to idź do góry.
I ludzie, teraz, e, przeczy- e, teraz, e, teraz przeczytałem regulamin.
Sze- Cześć, babcio.
I mam na YouTubie coś takiego e, za założone, że jak e, się wyzywa kogoś e, z przekleństwami, to nie można używać czegoś takiego.
Cześć. Cześć.
Takich sarkazmów.
Ok.
Cześć.
O, i ch- jeszcze...
Ale bekę z niego mam.
Jeszcze zapomniałem, widzowie, e, znam, e, ze mną jest e, Oliwier z, z YouTube'a i jak chcecie też zagrać jak Oliwier, to musicie, jak mówiłem, napisać mi na mesa.
Siema, Kuba.
A nie.
Ej, bo ja ciągle nie jestem i, e, impostorem.
No, biedny Kuba.
Też nie. Ja tylko raz byłem. Ej, słuchajcie, wiecie co wam mogę powie powiedzieć?
Byłeś, byłeś trzy razy.
To przełomowy moment. Wiecie mianowicie dlaczego?
No.
No, nie wiem.
Nie mam ani jednego taska w elektrykalu.
Ja mam.
Ja lepiej nie będę mówił. Jeszcze o, ostatni task mam.
Hmm, jestem przy ciałku.
Ej, a kto jest?
Uwaga, Bobcio idzie do ten, do kafeterii. Bobcio jest w kafeterii.
E...
Siema.
A, Bobcio jest.
Bo jestem na kamerach.
A to na kamerach można?
Okej, Bobcio zwentował i znowu idzie do kafeterii.
O nie! Bab- Jakim cudem?
Bobcio cię zabił, widziałem.
Jakim cudem?
Bobcio! Bobcio idzie do mnie, Bobcio idzie do mnie!
Wentować można.
Ja wezmę.
Uciekaj!
Zgłaszam emergency, ala...
Oj.
Jezu, ja się zestrałem, takie dwa ciała leżą.
No to jest, Kubuś.
O, i jak coś, to jeszcze z nami jest Karol, tylko się nie odzywa.
Spoko, loko trzy dwa zero o o o.
Mm. Cześć. Cześć.
Cześć.
Siemaneczko, mordeczko.
Te...
Kto, kto ma jeszcze taska?
Gdyby Weapons, ja nie mogę.
A Karol wie, jak się wita, jak się witać do widzów.
No nie, on mnie dorwał z pięćdziesięciu metrów. Ja go nawet nie widziałem.
Ej, już się... Ej, jest już save, czy nie ma?
Co?
Jest save, czy nie ma save'a?
Nie wiem, ja mam waiting for host. Dobra, jestem. Hello.
To było...
Ej, wiecie, że ta osoba, co nas e, podsłuchiwała, wyszła, Wiktoria Kozub.
Serio?
Aha.
D.
E, wiem, Hodo jest, bo podam jej nazwisko i imię, em, ale
To?
Ja jestem.
e, podaje na sw- e, ona podaje na swoich aplikacjach, więc...
Ok. Nie mam, ej, nie mam elektryku.
Czy mi się wyda...
Przełomowy moment. Nikt nie ma wejść.
E, ktoś zamknął drzwi gdzieś tam, jak szłem i tak chciałem wejść tam i mi drzwi zamknęli. X D.
Siema, Kuba.
Siema. Ej, bo jestem z przyzwyczajenia, ja, że każdy do mnie mówi Kubuś, a teraz tak Kuba i takie przy...
Elo?
to normalnie przyjmuję.
Przypomnijcie mi, kto jest?
Ja. Bab... Nie, czarny, stary.
Ja.
Karo, mówcie po imieniu.
Ale ja nie znam imion.
Nie!
Czarny, okej.
Jezu! Ucieczka!
Dlaczego Bobcio wyszedł?
On już nie gra.
Czemu babcia wyszedł?
On już nie może.
A.
Tylko ja go chyba słuchałem.
Boże.
Mo- może później dołączy. Em, wiecie, że już nie ma czarnego?
Co?
A nie, jest czarny. Ja pomyliłem e, Maxa z kimś innym.
Ja się minąłem z śmiercią, bo czary obok mnie przechodził.
O.
Taski zrobione i jest elo.
Jajo. Dobra, zrobiłem wszystkie te.
Ja ostatnio miałem.
Jest, wygrana.
Em, Karol, e, daj. Dobra.
Let's go.
Em, Star daj, bo on już nie gra.
Ej, dawajcie na, na, na publik. Ciekawe, czy ktoś dojdzie.
Em, dojdzie, dojdzie. Z Karolem e, mieliśmy dwójkę i dochodzili do nas.
Znowu jest. To.
Czemu?
Ja.
Czemu?
Czarny. Czemu taka szybkość?
Ej, prze przesadziłeś.
Nie.
Zbyt szybko się biegł.
Iście, bo się nie wybiega.
Ja nigdy nie przesadzam.
Coś w adminie słyszałam.
E, miałem dźwięki, e, mam... Ja włączone dźwięki, ale...
Ja też mam w adminie X D. Jezu, aha, tu się szybko biega, no X D.
Dziękuję.
Cześć!
Cze...
Nigdy nie grałem hide and seeka.
Cześć, jestem twoim koszmarem. Ej, ale taki Handes e, Seek fajny jest. Ej, daj na normalne bieganie, bo takie trochę bez sensu. A ja zmieniam kolor, bo...
No.
A ja zmieniam sek...
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Dawajcie na publik.
To później.
Nie.
Em, innym razem.
Ok.
Jak będę nagrywał inny odcinek.
Bo teraz hide and seek by nie miał sensu.
Można wszystkich kikować.
Dobra, dalej startujcie.
No.
Ej, I Q, można kikować ludzi, bo cztery... Bo nas jest czterech, a trzeba trzy głosy na skikowanie. I tak wszystkich skikujemy.
No.
No. Ja wiem. Dobra, ja jestem impostorem.
Zmieniłem kolor, nie jestem. Czemu? Ta gra mnie nienawidzi. Ja muszę całą mapę okrążać, aby mieć taski. E, nie mieć go do wykonać.
O, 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 o. O nie, cześć myszonos.
Masz nos jak, a nie myszy nos.
Masz...
Co ty umiesz?
Myszo.
Nie naprawiajcie kompsów, okej?
Jeleń. Ja nie wiem, jak się kompsy...
Dawaj, chowamy się myszonos razem.
Jak się kompsy naprawia? X D.
Nie wiem, tak o.
Okay? Naprawię. Nie dla psa.
Romantiko Among Us.
Mówiłem nie naprawiać, to nie naprawiać, mówiłem.
Ej, ale jak się naprawia te kompsy?
Ostrzegałem.
Bo mnie to ciekawi najbardziej.
No.
Nie dla psa, mówiłem nie naprawiać.
E, komsy?
Myszo.
No to jak tam, tam masz chyba taki głośnik czy coś takiego. Masz taką, takie kółko, to, to tam obracasz, żeby tak było dobrze głos słychać tego chłopaka czy mężczyzny, nie wiem, X D.
W końcu.
O, Kuba w końcu! Dawaj myszonos razem.
Cześć.
Masz nos jak, a nie myszy nos.
Kurde, uciekam od, od Kuby. A teraz ja go nie kupię. Cześć.
Ehm, czemu wypisuje mi ktoś na Messengeru?
Cześć.
Meh.
Cześć.
Serio? Ehm, mam spam.
Kurde, cześć. Uważaj.
Jezu, ja mam spam. Kuźwa.
Co ci spamię?
Ehm, ktoś na Messengeru mi spami. Jakiś...
O nie, Kuba.
Widz mi spami.
Zareagowałem.
Kuba, przeszedłeś obok mnie, bo ja byłem o dwa. A teraz uciekam od ciebie.
A ja ktoś do mnie wypisuje.
Zrobiłem wszystkie taski.
Kurde, trzeba teraz latać i szukać, gdzie są taski jakieś.
Ja mam wszystkie taski.
A, nie, nie. Nie. Kuba mnie goni.
Nie, nie gonię cię.
Tak jak myślałem, mam to.
Jakim cudem? Jak to? Właśnie myślę.
Aha.
Wentylacjami weszedł.
Ktoś naprawia kompsy?
Nie.
Ale się zraziłeś.
No.
Bo ktoś naprawia kompsy, ja wiedziałem, że będziesz w tych kompsach. Jeszcze, że ja byłem tam obok.
Fajno?
No, ja pół godziny nagrywam zawsze.
O matko i córko i wzięta i bosko abundo do tego.
Tylko dwa razy impostorem jest. To troszkę średnio bym powiedział.
Ja chyba pięć.
Serio, wywa...
Ja jestem.
Wywaliło. No.
Ej, serio? Mnie też.
Osoby.
Ej, mi się mi, pa, mi, mi pisze tak. Starting in, in zero. Co? Co tu się stanęło i widzę?
A, bo ty e, zbyt...
Wywaliło mnie.
Stanęło się.
Nie, bo ty zbyt późno weszłaś.
Wywaliło mnie.
Zbyt późno weszłaś i my, on już start kliknął. Jak ty wchodziłaś.
Mogę jeszcze raz wejść?
E, musisz poczekać.
No tak, to skończymy.
To, e, to poczekaj.
Cześć.
Natka.
Okej.
Nat, Natka, to jak cię wy...
Cześć, czarowniku, murzynku.
Natka, to jak cię wywaliło, spytaj się, czy gadają.
Uważaj, bo on tu idzie.
Mój przyjaciel.
O. Albo już na grupie, tak?
Em, tak. Dobra, to czekamy, jak Natka wejdzie. My czekamy już.
No. No to spytać się, czy dojść?
Tak, czy dojdą. A jak, a jak nie, to ja się spytam. A my na ciebie...
To czekaj, bo nie kumam czacze.
Ty wejdź, a ja się ich spytam.
Co? Ja mam wejść, a ty napiszesz, tak?
Tak.
No.
Ej, Kuba.
No.
A Wiktoria gra w Roblox?
Em, która? Kozub?
No.
Ona nic nie gra, ona żadnych gier nie ma.
Aha.
Ja mówiłem, ona nawet nie ma tego, dzisiaj mi mówiła sama, że nie ma Amonga, więc dlatego nie chciałem, żeby wchodziła na rozmowę. Ej.
Mówiłem, że się uda.
Ej, to ja wywalę tą Wiktorię, bo nie ma sensu.
Nie, zostaw ją.
A ona sama wyszła, iks de. Natka, ty kiedyś dołączysz, czy ci kod podać?
Mm, V, P, R, T, W, Q?
Tak.
A, pamiętał. No. Dołączam. You are running an older version of the game. Please update to play others. Co?
To kliknij jeszcze raz szybko tą strzałeczkę. Kliknij jeszcze raz szybko tą strzałeczkę.
Muszę kod wpisać.
M V. E, dobra, cięcie robię.
V P E.
Dobra widzowie, jesteśmy po cięciu, znów będę szukał.
Kuba.
Em, dobra, to Majka musi chwilę poczekać. Ja szybko to załatwię.
Tak na szybko będzie.
Ej, Kuba, wiesz, że przechodziłeś obok mnie, bo ja mam zadanie w tym w kafeterii, żeby to ściągnąć, upload zrobić. Jakoś.
Tak.
Dobra, nie idź do kafeterii, okej, Kuba?
Jednego mnie...
Kuba, nie idź do kafeterii.
O nie! Nie! Co to było?
Widziałem cię, tylko miałem kill. Bo nikt cię widziałem.
No wiem.
Tylko myślę...
Piękny, prawda?
Co?
Piękny, prawda?
No, piękny nick. I piękna śmierć będzie.
No.
O nie! Zamknął mnie!
Mnie też.
Kurde, on jest w medbayu, on jest w medbayu, zwentował, widziałem przez ten, przez ścianę.
Medbay, o nie.
Ej, a Majka jest tu, czy nie ma jej? Bo ja teraz się zastanawiam.
Nie wiem.
Kto jeszcze został?
Wy.
Ja, czyli...
Karol?
Hello.
No.
Czemu, e, czemu awczyłeś?
Ej, zrobiłeś taski?
No. W elektryku mam.
Poczekamy, aż ktoś, aż reszta zrobi taski.
Coś, e, taki przebity jesteś, Karol, słyszę po głosie.
Zrobiłem już taski.
Na P V pogadamy później.
Um, Okej.
Cześć.
siedemnasta. Czy, y, po odcinku...
Julka powiedziała, że mogę z wami gadać.
Aha, to ty wiesz. A dobra, to...
Ale nie.
Tylko jedna rzecz.
Oglądamy.
Nie, dorwał mnie!
Ej, Karol, tylko, tylko masz nie wyzywać Alexa.
Ej, słuchajcie, wieszcie co?
No.
Ja ten... Muszę na chwilę spać do toalety, więc tak jakby, że ja za, ja za niedługo będę.
Dobra, to ludzie wbijajcie, kod ten sam jest. Czemu wszyscy wyszli?
Ej, X D. Nie, ja jestem.
Karol? Czemu wyszłeś?
Ja jestem.
Jesteśmy po cięciu. Jestem.
To jest.
Ja.
Kuba.
Jestem Kubuś, ale dobra. To let's go.
No, Kubuś, Kubuś. Let's go, motherfucker.
<laughs> Boże, nie.
No.
Kurde. Ej, kto wygrał?
No ty.
Nie.
The, the fake był.
Aha. Bo ktoś został chyba jeszcze. Bo chodzi, bo, bo jedna osoba wygrywa, bo jest nieznaleziona. Wy jesteście?
No, jesteśmy.
Ale... Aha, dobra, Natka jest. Ona, po...
Ja jestem.
Ona na mnie poluje.
Bana, taki żółty bananek.
Nie wierzę, ona widziała, gdzie każdy szedł, ale nie znajdzie mnie. Dobra, ty tu nie idziesz. Myślałem, że tędy pójdziesz, to ja chciałem już cię wytrollować. Teraz... Nawet sam nie... Ej, dla mnie to jest bez sensu, że nagrywam, jak mój kanał to jest samy cringe.
Widzę.
Tylko lubię ten cringe. Kiedyś, jak będę... Dziękuję. Kiedyś, jak będę dorosły i będę miał swoje karty, e, Paycard czy coś takiego, to będę mógł za to dużo zarabiać, jak będę miał sławę.
Hmm.
Jak będę miał, ale dobrze idzie kanał, mam sto dwadzieścia jeden subów. M Z W.
No.
Zapomniałem się wyciszyć e, z dwóch mikrofonów, wyciszyłem się tylko z it. Boże.
Hmm.
Sad. Em, dobra, to ja po tej rundzie kończę. Dobra widzowie, zostawcie lajka i suba, to będziemy na bieżąco. Pa!